Witam, witam moi drodzy bardzo serdecznie wszystkich zgromadzonych na dzisiejszej transmisji. Ej, wyglądam, człowieku, jakbym kurwa na bezludnej wyspie tydzień mieszkał. Gotowy do działania?
Tak. Też w porządku, niedziela, zapracowany, taki tydzień miałem, w końcu mogę odsapnąć chwilę tutaj, dlatego na Roblox wbiłem.
No i superancko. Jezu, puka.
Ktoś puka, to od ciebie?
Nie.
Kogoś zapraszałeś?
Nie, nie znam.
Przepraszam, pan do kogo?
Ja w gości!
Nie, nie kojarzę tego pana.
Proszę wpuśćcie, pada deszcz, nie mam parasolki.
Jakiej parasolki?
No nie mam parasolki, pada deszcz.
No w sumie pada, no.
Wpuśćcie, proszę.
Ale
Puść go, ja nie mam serca patrzeć, jak on moknie.
No dobrze, dobrze. Proszę, zapraszam.
Dziękuję.
No, nie ma problemu.
Może kawę panu zrobić, ogrzeje się pan.
O, z chęcią, ale ładny wystrój.
A czemu pan się rozgościł w moim domu, przepraszam?
Oj.
Ja?
Ej, naprawdę ma pani piękny dom. Ładny kamień.
Dziękuję bardzo, starałam się.
Czy mógłbym mu pani zrobić kawę dla tego pana?
Mogę zrobić zdjęcie, bo właśnie my teraz wykańczamy dom i chciałbym...
Jasne. Jasne, jasne. Proszę zobaczyć dzieło tutaj.
Super panele.
Da Vinci.
Uuu, moment. Wow! Jest jeszcze coś, co mi pani chciałaby pokazać?
Pięknie. Tutaj proszę, portret mojego dziadka.
Wow, proszę przesunąć.
Gdzie ten dziadzia?
No proszę.
Wow!
Kim dziadek był?
Dziadka. Dziadek był wojownikiem japońskim.
Jak to jeleń zwykły poroże ma.
Ej, ale piękny domek.
Ale co pan mówi?
Kawki, kawki, kawki.
Idę po kawkę też.
Zrobiłam tak.
O, mam.
I co pani tak sama w domu?
No niestety. Mój mężczyzna wyjechał na tak, no i zostałam sama.
Na wojnę?
No to gdzie?
No wojnę.
A dawno temu pojechał na front?
A już nie pamiętam po prostu. Samochód mi zabrał, wszystko mi zabrał.
Czy to arabika?
Tak, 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 najlepsza na świecie.
Uf, uf, uf. Wjeżdża jak zła.
Lepszej nie
Powiedział, że będę ten.
Aha, pojebanie.
Cześć.
Siema, chłopaki.
O! O, elo! Co tam, chłopaki?
Siema, siema.
Halo?
A tak zasiedzimy, gadamy.
Siemano.
Fajne tisy macie.
Siema, dzięki, dzięki, wariacie.
Dzięki, dzięki mordeczko.
Ej, a w ogóle znacie tego piwo Janka? Czy nie?
Piwo Janka, no, jak pusta szklanka, oczywiście, że tak.
No, to ja to w ogóle z bratem moim nakręciłem. Jak coś.
Teledysk?
No, teledysk, no. GoPro kupiliśmy sobie na raty, nie?
Okej.
Chuj, jak widać, że to profesjonalny teledysk, nie kłam ludzi.
Dobra, jesteś oszustem matrymonialnym.
Aha.
What the shit?
Wiesz, że to jest... Ty jeszcze zdjęcia mu robisz? Ty jeszcze lubisz, tak? Rozmowy? Piwo Janka do białego ranka.
Dobra, ja cię nie będę bił, bo ty gitem jesteś, no dobra, sorry.
Fajne.
A wy ten? Wy też jesteście z tego... O ej!
Ej, ej, nie rób mi tak, chłopcze, chłopcze, nie rób mi tak, nie krzywdź mnie, chłopcze, no zostaw mnie. A wy też jesteście środowiska przestępczego?
Nie, ale mało nam brakuje.
Nie, a wy jesteście ze środowiska przestępczego?
Nie, wy też nie.
My jesteśmy o włos, my jesteśmy o włos.
A co wam brakuje, chłopaki?
No tak jeszcze z trzy skipy.
O włos?
Wiecie, co się dzieje w Salwadorze?
A.
Nie wiem, nie wiem.
Co się dzieje w Salwadorze?
Uhuhu.
My siedzieliśmy w Salwadorze w więzieniu, przejebane.
Serio?
Aha.
No.
No. Ciężki klimat.
My teraz na warunkowym.
Pierdolę.
No serio.
A, to jak tak mój stary nożownik.
Ale mamy ziomka, który jest na tym takim łagodnym oddziale i on normalnie pracuje i normalnie do pracy może chodzić.
W Danii, ta.
W Danii?
No, w Danii.
Bo w Danii masz takie więzienie, że normalnie masz, no jak kurwa hotel, stary.
Ma nawet laptopa, wszystko. Może ty chodzi do pracy, tylko płaci czynsz dla więzienia.
No i właśnie dzwonisz do mnie na Discordzie i se gadamy.
Serio.
Streamy by robił, ale słaby ten net ma.
Internet jest słaby. Serio.
Aha.
No.
Duński internet w więzieniach słaby.
A to ile tam się zarabia jak w więzieniu? Bo normalnie pracę jakoś robisz, coś, nie?
No z reguły słuchaj, jak on płacił w przeliczeniu 8000 zł za mieszkanie, to tam płaci 3000.
Ta.
A zarabia od około dychy, nie?
O. Ja nie pracuję od urodzenia, wiecie chłopaki, nie?
Aha.
No, no.
No się brzydzi takimi rzeczami, nie?
A to co wy
Niestety.
Utrzymuję mnie społecz...
robicie na co dzień?
Metoda Dublika kojarzysz?
Ja?
Kojarzysz metodę Dublika?
Czy jesteście frauderami?
Trochę tak.
Ja nie, co ty?
Okej.
Ja się nie przyznaję do tego człowieka, ja się nie przyznaję.
No opowiedz o tej metodzie, bo ja w sumie nigdy nie wczuty nie byłem. Ja się wiem, że takie coś się dzieje, ale to
No, na przykład idziesz ten...
chyba jak robisz metodę na blika, to frauderem się nie możesz nazwać jakim kurwa porządnym. Czy idzie z tego kurwa?
Ale to byś musiał mi zapłacić, żeby ten...
Ile z tego max? Trzy dychy.
<laughs> No, coś takiego, nie?
Za suba? Stary, ja nie mam komu dziękować, mnie w ogóle nie subują te bezrobotne kurwa żule.
No z trzy dychy miesięcznie wyciśniecie, a nie szkoda wam ludzi? Bo ludziom to bank potem odda, nie?
A czemu ty mówisz do mnie? Nic nie robię takiego.
<laughs> Dobra, jest to nie.
No nie wiem, no bo do twojego koleżki.
Dobra, ale złapaliście mnie, no sorry, sorry.
No mów normalnie, stary, jesteś anonimowy, kurwa, my też jesteśmy na off-streamie jesteśmy,
No nie.
A jakim streamie?
dawaj, mów. No, że jesteśmy off-stream.
Ale,
Mhm. A co to jest?
a co to jest ten stream?
No to znaczy, że nie mamy streama, kumasz?
Aha, to wy streamujecie?
My normalnie streamujemy, więc tak, więc jesteśmy sami w czwórkę.
A możesz mi imersji kurwa nie psuć? Możesz mi imersji nie psuć, bo ja się, no.
Sorry.
Czemu ich uderzyłeś, Pepe?
Kurwa, to jest jak na Five City, spokojnie.
Właśnie, Pepe.
Na reset, na reset, na reset. No mów o tej metodzie na blika.
No dobra, dobra, no.
A, no. No to, ale ja nie mogę powiedzieć za darmo, bo ja sam kupiłem, nie? Za 100 złotych.
A,
Cały ten.
Pseudo hustler jesteś, elo.
a to jaki jest sens, jakie... O, cześć.
O, dzień dobry.
Cześć, cześć, w co tam pykasz?
No, w Robloxu.
Aha. A nie, myślałem, że teraz coś masz odpalone na ekranie.
Aha.
O.
Nie, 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 nie.
Gdzie cię wywiało?
Udowodnij, że się nadajesz, dawaj, zrób coś fajnego.
O, to oni.
O, no tak, to
Co mam zrobić?
I cię, no nie wiem, coś fajnego i cię biorę.
my, to
Mogę czarnego, <laughs> nie, dobra.
Nie, dalej.
Poczekaj, mogę ci pokazać sztuczkę. Patrz.
What the shit?
Będę na live'ie?
No zaraz bo ci pokażę.
Ale mi Bebzol wychyliło.
Pozdro widzowie.
Witam serdecznie.
<laughs> Ej, mnie tak serce boli.
Pierdolę. Ej, zesrał się.
Ale stylówka, damn! Ej, długo siedziałeś nad tym ficikiem?
Witam remsua, witam Merghani.
Siemano.
Witam.
Siemano.
Co to zarabia mody?
Ej, nie wiem, ale kurwa, sorry, tak się jaram.
Siema.
Sorry.
O, sportowa jesteś.
Chodź. Dobra, Merghani, idziemy.
Ej.
Okej, nie przeszkadzam.
Gdzie mnie zabierasz?
Ogólnie to idziemy się rozpierdalać w kółko i krzyżyk, tak?
O, to ja mogę być sędzią.
O, mogę się rozjebać. Dalej.
Dobra, dobra. Ej, a mogłabym z wami...
To nawet nie wiedziałem, że to jest kółko i krzyżyk.
Mogę z wami, jakkolwiek to brzmi, zrobić sobie fotę?
No nie ma problemu, ja nawet mam
Fota w Roblox byłoby mega
No.
aparat. To dawajcie.
mocne, nie?
Ustawcie przy tym kółko i krzyżyk. Okej.
Czekaj, czekaj. Ej, zrobię snapa i będę się flexować, kurwa, przed takimi banankami. Co wy na to? Kucamy. Siedzenie szczupłe. Je, je, je.
Nice.
Siadasz, czy co robisz?
Ja tylko umiem tak.
On nie może, bo dziobak nie ma kolan. Ty, zoba!
Patrz, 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 patrz. No.
Co jest?
Siema.
Ludzie!
Siema.
Dzień dobry.
Siemano! Siema sąsiedzi.
Hejka.
Weź mnie puść.
Dobrze, przepraszam.
Luzik.
No jak zaczynam?
Ale pięknie grasz, ja pierdolę.
Jak?
Dziękuję bardzo.
Siema.
Patrzcie, mam remsuę na rękach, beka z was.
Kurwa, ja nie mogę tu wskoczyć. O.
Ale dzisiaj jest kulturalnie.
Siema się sąsiedzi.
Dobra, idziemy do was w gości.
Tak.
O. Ganka dostałaś.
Oho, nie odpowiedzą mi.
Co?
Nie odpowiedzą mi. Szmat.
No jakie jest pytanie?